Cześć! W dzisiejszym filmie opowiem Wam o wyłączniku schodowym, który jest niezwykle przydatnym rozwiązaniem w każdym domu. Pokażę, jak działa, jakie ma zalety i jak można go zainstalować w prosty sposób. Dowiecie się również, w jakich sytuacjach warto go zastosować, aby zwiększyć komfort i bezpieczeństwo w Waszych wnętrzach. Zapraszam do oglądania. Można mieszkać tradycyjnie, a można wygodnie. W jaki sposób? Wiedząc o tym, że można zapalić sobie światło i zgasić je w zupełnie innym miejscu, kto nie zdecydowałby się na takie rozwiązanie? Ile razy zdarza się zdenerwować, że znów zapomniało się zgasić światła przed domem i trzeba wracać do punktu, w którym znajduje się jego wyłącznik? A gdyby tak zgasić światło przed domem z kuchni, sypialni lub przedpokoju? Wyłącznik schodowy do domu jednorodzinnego może uszczęśliwić, dodać wygody i bezpieczeństwa każdej rodzinie. W jaki sposób? Warto zapoznać się wszystkimi informacjami na temat tego przedmiotu, który może znacząco ułatwić korzystanie z infrastruktury domu, tarasu lub ogrodu. Wyłącznik schodowy do domu jednorodzinnego, konieczność czy tylko wygoda? Sterowanie oświetleniem domu z kilku miejsc to wielka wygoda. Na szczęście, w dobie wielu możliwości, każdy może sobie nią pozwolić. Czy warto? Wystarczy wyobrazić sobie sytuację, kiedy można włączyć światło w jednym miejscu i wyłączyć je, będąc w zupełnie innej części domu. To o wiele prostsze niż bieganie za każdym razem do tego samego wyłącznika celem zmiany oświetlenia. Wyłącznik schodowy do domu jednorodzinnego służy przede wszystkim wygodnemu korzystaniu z klatki schodowej wieczorem, kiedy w domu jest już ciemno, zapala się oświetlenie klatki schodowej, żeby bezpiecznie wyjść na górę lub zejść na dół. Co by było w przypadku, gdyby nie został zamontowany wyłącznik schodowy? Trzeba by było wejść z powrotem po schodach, żeby zgasić światło. Mało logiczne, prawda? Komfortowemu zapalaniu oświetlenia zewnętrznego domu jednorodzinnego, modnym i bardzo efektownym rozwiązaniem, które cieszy się dużą popularnością, jest oświetlanie budynków z zewnątrz. Punkty świetlne lubią być montowane, gdzie się da, na balkonach, w wejściach, na tarasach lub elementach wystroju krajobrazu. I dobrze. Dzięki temu budynek zyskuje na elegancji i po zmroku prezentuje się bardzo efektownie. Dzięki wyłącznikowi schodowemu, oprócz tego, że światło wygląda, może także służyć. W jaki sposób? Siedząc na tarasie można oświetlić sobie przestrzeń wokół siebie, ale kiedy nagle zmieni się miejsce przebywania, na przykład na balkon. Można z jednego punktu zgasić światło na tarasie, a zaświęcić na balkonie, możliwości wygodnego korzystania z sypialni, dopóki jest się pozbawionym możliwości sterowania światłem z własnego łożka, nie doceni się zalet wyłącznika schodowego. Łatwo sobie wyobrazić sytuację, kiedy po ciężkim dniu leży się już w łóżku, czyta książkę lub ogląda telewizor, oczy zaczynają się Zamykać i wiadomo, że to pora spać. Przykra czynnością okazuje się ponowne wstawanie celem zgaszenia światła. O ile prościej byłoby je kliknąć tylko wyciągając rik? Oszczędności czasu przy korzystaniu z przestrzeni domu jednorodzinnego. Zapalanie światła prosta rzecz, ale w przypadku dużej powierzchni domu lub zastosowaniu wielu punktów oświetleniowych, oświetlenie LED, oświetlenie przypodłogowe, lampy, kinkiety lub halogeny może wymagać sporej ilości czasu, szczególnie kiedy za każdym razem trzeba by było podchodzić do jednego wyłacznika sterującego. Dobrze jest, jeśli w kilku miejscach domu można wygodnie gasić lub zapalać światło, oszczędzając przy tym sporo czasu. Wyłacznik schodowy do domu jednorodzinnego umożliwia więc wygodne, bezpieczne i oszczędne korzystanie z światła. Jak zbudowany jest wyłacznik schodowy do domu jednorodzinnego? Chcąc zapalak i gasik światło w kilku miejscach domu, trzeba zastanowić się nad tym jeszcze na etapie prac budowlanych. Dlaczego? Realizacja takiego projektu wymaga wykonania odpowiedniej instalacji elektrycznej, która należy do prac, kiedy dom jest jeszcze w stanie surowym. Jeśli chce się sterować światłem z dwóch miejsc, konieczne jest zaopatrzenie się w dwa przełączniki. Przełaczenie jednego z nich w gotowej instalacji powoduje zmianę stanu obwodu na otwarty lub zamknięty. Co to oznacza? Zapalając światło na piętrze, można swobodnie zejść na dol i zapalić je w najbliższym punkcie świetlnym. A jeśli chce się sterować światłem z trzech miejsc, na przykład na dwupoziomowej klatce schodowej, można wygodnie korzystać z obwodu wyłacznika schodowego, który musi być jednak rozbudowany o wyłacznik krzyżowy, czyli taki, który rozgałęzia standardowa drogę prądu po domu. Wyłacznik schodowy do domu jednorodzinnego rodzaje. Zanim wybierze się właściwy wyłacznik schodowy, warto wiedzieć, jakie są rodzaje na rynku, które mogą służyć wielu czynnościom związanym ze światłem w domu. Wydaje się, że zasada jest prosta: właczyc na dole, wyłaczyc na górze i odwrotnie. Po co zatem kilka rodzajów przycisków i który z nich faktycznie może się przydać? W przypadku wyłaczników schodowych można szybko zgasić światło jednym przyciskiem, mieć więcej czasu i żądać polecenie, dzięki któremu wyłacznik światła zgasi oświetlenie po kilku sekundach, sterować kilkoma żarówkami w jednej lampie, wygodnie dojść do domu. Po zmroku, dzięki automatycznemu zapaleniu się światła, podwyższyć standard domu dzięki nowoczesnym, dotykowym rozwiązaniom. Chcąc wybrać właściwa funkcję wyłacznika, która będzie właściwa i spełni oczekiwania domowników, warto wiedzieć, czym cechują się odpowiednie modele. Czym wyłacznik schodowy różni się od innych wyłaczników? Wszystkie typy łaczników łaczy jedna zasada: obwód musi się zamknąć, żeby leciał prąd, a światło świeciło. Jak z tym jest w praktyce? W tradycyjnym łaczniku oświetleniowym prąd płynie w jednym przewodzie, a przełacznik go albo odcina, albo uwalnia. Dzięki temu światło gaśnie lub się zapala. Zasada działania wyłacznika schodowego jest bardziej skomplikowana.
Przewód zasilający, fazowy jest głównym dostawca prądu. Oznaczany jest litera L, a kabel jest koloru brązowego lub czarnego. Oprócz tego do źródła światła wiodą jeszcze kabel neutralny, oznaczany litera N i kolorem niebieskim, oraz kabel ochronny, potocznie zwany uziemieniem, oznaczany jako PE i kolorem zielonym. Zasada działania wyłacznika schodowego może przypominać pracę zastawek, które decydują o tym, czy obwód jest otwarty lub zamknięty. Naciskając odpowiednie przyciski na właczniku, wprawia się w ruch zastawki, które muszą się znaleźć w jednakowym położeniu. Oznacza to, że chcąc właczyć światło, obie zastawki w wyłacznikach muszą być w jednakowym położeniu i zamknąć obieg. W przeciwnym wypadku droga prądu się urywa i światło w obrębie klatki schodowej gaśnie. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to wyłacznik schodowy może być używany jako zwykły włacznik schodowy, ale nie odwrotnie. Budowa tradycyjnego przełacznika nie pozwala na połaczenie go w jednym obiegu z drugim przyciskiem klatki schodowej. Łacznik schodowy parametry. Mimo że łacznik schodowy wydaje się być prostym urządzeniem, które nie powinno stanowić problemu w zakupie, to klienci sklepów budowlanych potrafią przez wiele minut stać przed półka z przełacznikami, zastanawiać się i analizować parametry. Dlaczego? Kolor, który powinien być dobrze zestawiony z ściana, na której ma być zamontowany włacznik schodowy. Na szczęście wybór kolorów jest bardzo duży i każdy może dopasować przełacznik schodowy do stylu pomieszczenia. Ponadczasowe SA nadal właczniki schodowe w kolorze białym, ale dużą popularnością cieszy się też czarny, srebrny lub bezowy przełacznik schodowy. Dla tych, którzy szukają oryginalnych gadżetów, producenci wyłaczników oferują te zlimitowane edycje odcieni w soczystych lub pastelowych barwach. Materiał, z którego został wykonany przełacznik schodowy, najpopularniejszym tworzywem, z którego SA wykonywane właczniki schodowe to plastik. Takie produkty SA powszechnie dostępne w sklepach budowlanych lub salonach sprzedaży za atrakcyjna cenę. Chcąc jednak podnieść standard wyposażenia swojego domu, można zainwestować w ekskluzywne wyłaczniki schodowe i nie tylko, wykonywane ze szlachetnych materiałów. Na przykład szkło, powierzchnie lakierowane na wysoki połysk, mosiądz, stal, aluminium, a nawet drewno, napięcie najczęściej spotykana wartością. Napięcia w wyłacznikach schodowych jest 250 V i takie urządzenia SA spójne jest popularna w polskich domach elektryka. Szukając więc produktów na zagranicznych stronach lub sprowadzając je od przypadkowych dostawców, warto zwrócić uwagę na ten parametr, który decyduje o powodzeniu instalacji urządzenia. Sposób montażu. Wyłaczniki schodowe dziela się na modele podtynkowe i natynkowe. Podczas zakupu warto zwracać uwagę na ten parametr, aby przełacznik schodowy sprostał wymaganiom użytkownika oraz pasował do przygotowanego pod przełacznik miejsca w ścianie, stopień ochrony, IP. Nie jest to może parametr, który dla kupującego jest najistotniejszy, ale ważny w procesie montażu, jak i samej obsługi.
Mówi o tym, jaki przełacznik schodowy posiada stopień ochrony przed czynnikami zewnętrznymi i jaka ochrona należy stosować, aby uniknąć porażenia prądem elektrycznym. Ochrona IP informuje zatem o ochronie osób korzystających lub uruchamiających urządzenie do sieci elektrycznej, ochronie samego urządzenia przed dostawaniem się do niego cząsteczek stałych, w tym kurzu, ochronie urządzeń elektrycznych przed ewentualnym dostaniem się cieczy. Podświetlenie. Chcąc urozmaicić ścianę efektownym wyłacznikiem, warto szukać takich, które są wzbogacone elementem świetlnym. Coraz częściej na rynku można spotkać wyłaczniki, które mają punktowe oświetlenie ikony schodów lub w całości SA wypełnione lampkami LED, dzięki czemu SA widoczne po zmroku i pięknie się prezentują. Waga, wydaje się, że ciężar wyłacznika nie powinien mieć znaczenia. A przynajmniej jest nieodczuwalny, tymczasem dobrze wyważony przełacznik może wpływać na komfort samego użytkowania oraz żywotność. W jaki sposób? Zbyt ciężki przełacznik schodowy może po pewnym czasie obwisać, natomiast nadmiernie lekki prawdopodobnie będzie zostawiał luz między przestrzeniami lub ramka. Dobrze wyważona ciężkość przycisków wpływa też na sama obsługę. Może się wydawać, że łacznik schodowy jak włacznik, ale lekkie, nie sprawiające oporu kliknięcie może w dłuższym czasie okazać się. Praktyczna zaleta produktu. Wymiary. Chcąc zamontować przełacznik, który będzie estetycznie się prezentował na ścianie, warto zwracać uwagę na wymiary przycisków, jak i samej ramki. Nowoczesne produkty, zwłaszcza elektroniczne, charakteryzują się obudowa dużych rozmiarów, która nie zawsze będzie pasować do małych, ciasnych pomieszczeń. Żeby kupić przełacznik schodowy, który będzie się ładnie prezentował, sprawnie działał i komfortowo się obsługiwał, warto zwrócić uwagę na następujące parametry sprzętu, przybory potrzebne do samodzielnej instalacji wyłacznika schodowego, produkty powiązane. Zanim wezwie się elektryka w celu zamontowania jednego punktu wyłacznika schodowego, może warto zaoszczędzić pieniądze i spróbować uruchomić go samemu? Wybierając produkt z oferty sklepu budowlanego, warto poszukać produktów powiązanych, dzięki którym samodzielny montaż będzie bezbłędny. Mając przy sobie wszystkie niezbędne akcesoria, prace montażowe przebiegną bez stresu, z pewnością tego, że gotowy produkt będzie solidny i bezpieczny. Lista produktów powiązanych, w które warto się zaopatrzyć przed samodzielnym montażem wyłacznika schodowego to puszka podtynkowa, dzięki której prawidłowo i bezpiecznie można łaczyć osprzęt i przewody elektryczne. Produkt jest pożądanym zabezpieczeniem przed uszkodzeniami lub czynnikami zewnętrznymi, które mogłyby doprowadzić do zwarcia lub zepsucia się instalacji. Chcąc wybrać właściwy model puszki, trzeba zwrócić szczególną uwagę na jej przeznaczenie do konkretnych typów ścian, czyli karton gipsowych, ceglanych lub betonowych, taśma izolacyjna, dzięki której trwale i bezpiecznie można zaizolować przewody elektryczne, wydłużając tym samym ich żywotność, szyna torowa, dzięki której można szybko i łatwo połaczyć kilka przewodów elektrycznych, peszel, czyli osłona okablowania, sprawdzi się w konstrukcjach, które są wykonane z drewna. Na przykład montując instalację elektryczną na poddaszu, gdzie przewody wija się między materiałami łatwopalnymi, drewno lub wata. Warto zabezpieczyć je peszłem, dzięki czemu uniknie się zwarcia lub pożaru. Próbnik napięcia, który jest niezbędnym narzędziem przy wszystkich samodzielnych pracach elektrycznych. Dzięki narzędzi można w bezpieczny sposób przeprowadzić dokładny pomiar napięcia w urządzeniu elektrycznym. Wyłącznik podtynkowy, a natynkowy, jakie różnice? O ile zasada działania obu wymienionych modeli wyłączników jest taka sama, o tyle różnią się sposobem montażu. Co to znaczy? Wyłącznik schodowy natynkowy charakteryzuje się tym, że wystaje na powierzchni ściany. Takie rozwiązanie należy raczej do trendów, które stosowało się przynajmniej dekadę temu, kiedy nie było jeszcze innych rozwiązań. Ale trzeba przyznać, że produkt nie zniknął z oferty producentów i nadal znajduje swoje zastosowanie. Gdzie? Wyłącznik schodowy natynkowy doskonale sprawdza się w warunkach narażonych na obecność kurzu i wilgoci. Może znaleźć swoje zastosowanie w zakładach przemysłowych i produkcyjnych, warsztatach samochodowych, przydomowych garażach, na strychach, w piwnicach i pralniach. Codzienne potrzeby domów jednorodzinnych, czyli funkcjonalność, ale też podniesienie estetyki ściany, wymagają zastosowania wyłacznika schodowego podtynkowego, którego mechanizm jest dyskretnie ukryty w ścianie. Na zewnątrz natomiast urządzenie prezentuje tylko estetyczne przyciski, ramki lub dotykowy panel w nowoczesnych rozwiązaniach. Wyłącznik schodowy podtynkowy jest detalem, który potrafi subtelnie uzupełnić cały wygląd ściany w domu. Decydują o tym przede wszystkim nowoczesne rozwiązania, które wpływają na estetykę produktów. Bogata kolorystyka, szlachetne materiały, a czasem sam design wpływają na to, że wyłącznik może być wyróżniającym się detalem, który zwraca na siebie szczególną uwagę. Dlaczego warto podłaczyć wyłącznik schodowy samodzielnie? Można zaoszczędzić do 5000 zł, jeśli wyłącznik schodowy zamontuje się samodzielnie. Jak to? Nowoczesne budownictwo charakteryzuje się niezliczona ilością montowanych punktów świetlnych. Sięgając opinii budowniczych lub osób, które niedawno się budowały, szybko można się dowiedzieć, że przeciętna liczba dostępów do prądu w domu wynosi od 100 do 150. Niewiarygodne? A jednak. Co więcej, chcąc zlecić profesjonalny montaż gniazdek i włączników przez fachowca, trzeba liczyć koszt robocizny, który jest liczony od punktu. Stawka w największych miastach w Polsce kształtuje się na poziomie 30 ZEU punkt. Łatwo można policzyć, że koszt samej robocizny będzie kosztował nawet do 5000 zł. Ale czy do montażu instalacji elektrycznej nie trzeba mieć odpowiednich uprawnień? O ile odbiór wszystkich punktów elektrycznych musi przeprowadzać osoba z uprawnienia, o tyle za montaż odpowiada sam inwestor. Można zatem samodzielnie zamontować wyłącznik schodowy, wyłącznik krzyżowy lub gniazdko, wiedząc, jak się to robi. Jak podłaczyć wyłącznik schodowy krok po kroku.
Żeby móc korzystać z wygody oświetlenia, sterując nim z wielu punktów w domu, warto wiedzieć, jak podłaczyć wyłącznik schodowy. Czynność okazuje się nie taka trudna, jeśli odpowiednio się do niej przygotuje. Co to znaczy? Oprócz odrobiny wyobraźni i umiejętności manualnych, przydatne okaże się także doświadczenie oraz zestaw produktów podręcznych, dzięki którym prace przebiegna szybko i bezpiecznie. Aby z ostrożnością zabrać się wszystkich prac związanych z instalacją wyłącznika schodowego, należy rozłaczyć napięcie w całym domu. Następnie można przejść do kolejnych kroków. Przewód ochronny, PE, od strony zasilania trzeba poprowadzić do puszki pod pierwszym łącznikiem. Za pomocą złaczki należy połaczyć przewód PE do lampy. Przewód neutralny, N, także należy poprowadzić do puszki pod pierwszym złacznikiem. Za pomocą złaczki należy podłaczyć przewód N do lampy. Właczyć instalację elektryczna. Za pomocą miernika sprawdzić, na którym przewodzie jest napięcie. Wyłaczyć ponownie instalację elektryczna. Przewód, w którym jest napięcie, jest przewodem fazowym zasilającym L, który trzeba doprowadzić do zacisku łacznika, widocznie oznaczony na produkcie. Przewody sterujące należy umieścić w tych samych zaciskach w obu łacznikach. Drugi przewód fazowy, L, należy podłaczyć do właściwego zacisku przy łaczniku drugim, a następnie przyłaczyć go do lampy. Właczyć instalację elektryczna i sprawdzić poprawność działania obwodu. Jak podłaczyć wyłacznik łacznik krzyżowy z łacznikami schodowymi? Bardziej skomplikowana, ale osiągalna czynnością jest podłaczenie łacznika krzyżowego z łacznikami schodowymi. Dzięki temu możliwe jest sterowanie oświetleniem z trzech lub więcej punktów w domu. Takie rozwiązanie sprawdza się na klatkach schodowych, które mają półpietra lub pietra, a także przy oświetlaniu elementów zewnętrznych. Na przykład zaświęcanie światła na balkonie, który jest wspólny dla kilku pokoi. Żeby zbudować układ sterowania oświetleniem z trzech niezależnych miejsc, należy do pierwszej puszki doprowadzić trzy przewody: ochronny PE, neutralny N i fazowy L. Pomiędzy łacznikami muszą być włożone po czterech przewody: ochronny PE, neutralny N i dwa przewody fazowe L. Z ostatniej puszki do lampy powinny wychodzić trzy przewody: ochronny PE, neutralny N i fazowy L w każdej puszcze. Połaczyć z sobą przewody ochronne PE, w każdej puszcze połaczyć z sobą przewody neutralne N, połaczone przewody należy zawinać i ulokować w puszkach. Połaczyć pierwszy wyłacznik schodowy do przewodu fazowego, umieszczając go w zacisku z czerwonym oznaczeniem. Pozostałe dwa przewody fazowe należy umieścić w odpowiednich zaciskach. W puszce przeznaczonej do przełacznika krzyżowego można podłaczyć łacznik z przewodami fazowymi, biegnacymi z pierwszej puszki. Należy umieścić je w zaciskach z czerwonym oznaczeniem.
Dwa przewody korespondencyjne należy umieścić w pozostałych zaciskach, w trzeciej puszcze przewody, które biegną z łacznika krzyżowego. Należy podłaczyć do zacisków z dźwignia w kolorze białym. Przewód fazowy, L, który jest podłaczony lampy, należy umieścić w zacisku. Z dźwignia w kolorze czerwonym, włożyć mechanizmy łaczników do puszek i zamocować, nałożyć ramki zewnętrzne, docisnąć ramki wewnętrzne. Docisnąć klawisze, włączyć zasilanie i sprawdzić poprawność działania obwodu. Pierwsze podejście do samodzielnego montażu wyłaczników schodowych wydaje się procedura trudna, a nawet nieosiągalna, ale szybko można się przekonać, że doświadczenie przychodzi z czasem i dodaje pewności siebie. Kiedy potrzebny jest wyłacznik schodowy? Stojąc przed regałem z setkami różnych łaczników do domu, wielu klientów zastanawia się, który wybrać. Często kierują się kolorem lub efektem wizualnym. Tak naprawdę wyboru wyłacznika trzeba dokonać jeszcze będąc w domu lub na budowie. Atrakcyjność często zasłania prawdziwa funkcjonalność wyłacznika. Efekt? Zakup takiego urządzenia, które nie będzie działało w pożądany sposób. Dokładnie analizując punkty świetlne i obieg przewodów, należy policzyć, ile i gdzie są wymagane wyłaczniki schodowe. Wszędzie tam, gdzie chce się sterować jednym światłem z kilku miejsc, będzie on konieczny. W pozostałych punktach warto kupić tradycyjne przełaczniki jednobiegunowe, które nie charakteryzują się uproszczona budowa. Żeby ułatwić sobie korzystanie z pomieszczeń we własnym domu, warto pamiętać o szczególnych miejscach, gdzie wyłacznik schodowy do domu jednorodzinnego najbardziej się sprawdza, długie korytarze, w których często ustawiane są przedmioty, o które łatwo się potknąć. Klatki schodowe, po których niebezpiecznie chodzić po ciemku, duże przestrzenie salonów, gdzie w każdej pozycji i z dowolnego miejsca można zmieniać nasycenie światła, balkony i tarasy, które można oświetlać z różnych pokoi, sypialnie, gdzie wygodnie leżąc w łóżku można zgasić wcześniej zapalone światło. Czy w tych przypadkach można zainstalować tradycyjny wyłacznik? Można, ale po co narażać się na niebezpieczeństwo chodzenia po ciemku albo tracić czas na gaszenie światła zawsze w tym samym punkcie? Można zadbać o własny komfort i cieszyć się nowoczesnymi rozwiązaniami, które ułatwiają wykorzystywanie domowej przestrzeni. Wyłacznik schodowy cena. Czy instalacja wygody i oszczędności czasu może drogo kosztować? Wyłaczniki schodowe jeszcze kilka lat temu nie były tak popularne jak teraz, dlatego ich ceny były wysokie. Zmieniające się trendy w budownictwie spowodowały jednak, że szerokie wykorzystanie oświetlenia w domach jednorodzinnych jest często wykorzystywane, a co za tym idzie, produkty powiązane z ta dziedzina SA ogólnodostępne w cenach, na które każdy może sobie pozwolić. Tradycyjne wyłaczniki schodowe, dostępne w sklepach budowlanych, można nabyć za 7 do 15 zł.
W miarę rosnących potrzeb trzeba się mierzyć także ze wzrostem cen i tak za wyłącznik schodowy dotykowy trzeba będzie zapłacić około 150 zł za jeden punkt. Szukając ekskluzywnych gadżetów, można się ich dopatrzyć także w detalach, jakimi są wyłączniki. Chcąc podnieść standard własnego domu i dopasować ten element do zaprojektowanego stylu, można wybierać wśród edycji produktów luksusowych, za które trzeba zapłacić około 500 zł za punkt. Te jednak wyróżniają się bogactwem materiałów i nieprzeciętnym designem, który się wyróżnia. Wyłącznik schodowy wady. Można wymienić niezliczone ilości zalet, które posiada wyłącznik schodowy. Ale czy wszyscy mogą być zadowoleni z takiego rozwiązania? Czy przedstawiony system posiada jakieś wady? O ile tradycyjne wyłączniki, zasilane przewodami elektrycznymi SA niezawodne i wszyscy użytkownicy SA z nich zadowoleni, o tyle nowoczesne rozwiązania, którymi SA wyłączniki schodowe bezprzewodowe lubią spotkać się z negatywna opinia użytkowników. Kluczowym elementem zanizającym opinię sprzętów SA, awaryjność, wysoka cena, częstotliwość rozładowywania baterii, która trzeba cyklicznie wymieniać. Wyłącznik schodowy do domu jednorodzinnego, podsumowanie. Można korzystać z domu w sposób tradycyjny, ale wiedząc o możliwościach, jakie pozwalają na szczególną wygodę, każdy zdecyduje się mieszkać komfortowo. Zwłaszcza jeśli bezpieczeństwo i luksus nie wiążą się z wygórowana cena. Wyłącznik schodowy do domu jednorodzinnego może każdemu domownikowi pomóc w nocnym przemieszczaniu się po mieszkaniu. Zwłaszcza dzieciom może zagwarantować bezpieczeństwo w komunikacji na schodach, gdzie często dochodzi do poślizgnięć lub potknięć. Aby właściwie zamontować wyłącznik schodowy, warto znać zasady jego działania i rodzaje, z których można wybrać ten właściwy. Można także zaoszczędzić sporo pieniędzy, decydując się na samodzielny montaż wyłącznika schodowego. Okazuje się to nietrudnym zadaniem, jeśli podąża się krok po kroku za przedstawiona instrukcja. Wyłącznik schodowy oprócz funkcjonalności może znacząco podnieść walory estetyczne każdego wnętrza, ponieważ różnorodność oferowanych produktów pozwala na kupno luksusowych gadżetów, które wyróżniają się nawet na zwykłej, białej ścianie. Wiedząc o tym, jak i gdzie można zamontować wyłącznik schodowy, nie pozostaje nic innego, jak planować jego układ we własnym domu, a następnie wybierać wśród dostępnych rodzajów i możliwości. Podsumowując, wyłącznik schodowy to niezwykle praktyczne rozwiązanie, które zwiększa komfort i bezpieczeństwo w naszym domu. Dzięki niemu możemy łatwo kontrolować oświetlenie w klatkach schodowych oraz innych pomieszczeniach, co jest szczególnie ważne w nocy. Pamiętajmy, że odpowiedni dobór i montaż wyłączników schodowych może znacząco wpłynąć na funkcjonalność naszego wnętrza. Zachęcam do eksperymentowania z różnymi rozwiązaniami i dostosowywania ich do własnych potrzeb. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.